Cześć, witam wszystkich. Ja jestem Raf Abramo i zanim przejdziemy do gry, w sumie zanim w ogóle zaczniemy grać w Farming Simulator, to chciałbym nagrać Wam mały poradnik o tym, jak spolszczyć grę. E, oczywiście możemy wejść w opcje i oczywiście możemy tutaj wybrać e, Multiplayer Language polski, ale to nie zmienia nam e, gry na, pols na polską, tak? Nie ma tłumaczenia polski, bo tutaj brakuje jednej opcji tutaj na samym początku. Jak widzicie, nie możemy nigdzie tutaj e, dalej pójść, nie? Niektórzy mają tutaj dodatkową e, pier w pierwszym język gry, e, mogą sobie tutaj ustawić. No ja tutaj nie mam. E, nie wiem czemu. I to już jest, że tak powiem, pierwszy, pierwszy błąd, tak? No w sumie to nie jest jedyny błąd Giantsa w tym, w tym wypadku. Ale no tutaj brakuje, że tak powiem, odnośnika do zmiany e, całego interfejsu gry. Czyli żeby to zrobić, to najlepiej jest wyjść z gry. Jak widzicie, tutaj mam język angielski cały czas. Wychodzimy z gry. Musimy się znaleźć na, e, na Steamie. Wybieramy sobie naszą grę Farming Simulator dwadzieścia pięć, właściwości i tutaj musimy zmienić na odpowiadający nam język. Musi zaktualizować i odpalamy gry. I jak się nam gra uruchomi, mamy już polski język. Ja tutaj przeminę i mamy już polską zawartość. Także dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że pomogłem. Trzymajcie się. Hej!